On smakuje jak taki gluty.
Taki mnie osrały.
Przyjechaliśmy na samolot. Nie mówię, że tak zrobiłam. Serio? Ja nie wiem, co to ma być. Ktoś idzie za mną, więc musimy iść. Ja się nie spodziewałam ogólnie tego. Hi guys, witajcie na moim kanale. Ja jestem Anastazja i dzisiaj jedziemy na kolejnego tripa. Zobaczycie jeszcze gdzie, ale słuchajcie, będziemy lecieć samolotem. Pierwszy raz od 14 lat będę jechać samolotem, lecieć. Widzicie, że nie leciałam. Więc trochę się stresuję, ale mamy jeszcze do tego parę dobrych godzin, więc słuchajcie, pasy mi się jeszcze trzymają urodzinowe. Nie wiem, czy widzieliście. Proszę bardzo, tak one wyglądają. I pokażę Wam, w co się spakowałam. Musimy się sprężyć, bo już muszę wychodzić, ale słuchajcie, mam tylko taki plecak, bo mam bagaż tylko i wyłącznie podręczny. Poduszka. I nie wiem, czy kojarzycie, że niektórzy w poszewki od poduszek wsadzają ubrania. Ja nie mówię, że tak zrobiłam, ale ta poduszka jest dość fajna i ma zamek, więc możecie się domyślić, że taki zagłówek, no jest dość przydatny. <laughs> Okulary oczywiście, mam jeszcze jedne w torbie tutaj. No i oczywiście tablet do montowania i oglądania filmów. Więc słuchajcie, już musimy iść. Mam jeszcze torbę taką malutką na telefon i jakieś dokumenty ewentualnie. I słuchajcie, mam zegarek. Dzień dobry, przyjechaliśmy na samolot. Czekamy teraz na naszą godzinę. Jest godzina 6:06. Czekamy. Stresujące to jest, ale damy radę. Teraz jesteśmy w jakiejś takiej kosmetycznym sklepie bezsłowym, ale nic takiego nie ma, więc no.
Yo, yo. Ogólnie to już jesteśmy na miejscu i minęło troszeczkę godzin, bo mamy już 20:26. A przylecieliśmy tu, nie wiem, o 9:00 czy coś takiego i jechaliśmy jeszcze później godzinę. Ja za ten czas obejrzałam sobie W głowie się nie mieści, bo po powrocie planuję się na drugą część tego filmu, tej bajki w zasadzie. I słuchajcie, jak widzicie, mam mokre włosy. Siedzę sobie na balkonie. Wzięłam książkę teraz, żeby może coś poczytać. Ja akurat ją dorwałam w Biedronce za 13 zł, czajcie, za 13 zł i ona jest malutka, więc wzięłam ją do bagażu, który nie był za duży. W każdym razie nie sprawdzali tych plecaków ani niczego, więc jest git, w sensie, że nie sprawdzali wielkości. Nie ma tutaj dobrego żarcia. Nie ma, nie ma. Jakby przynajmniej ja nie widziałam nic. Pizza w większości jest z jakąś szynką, nie ma zwykłej margarity. Ale jeszcze zobaczymy w tych kolejnych dniach, co będzie, ale szczerze, serio, ja nie wiem, co to ma być. W każdym razie woda w morzu jest mega ciepła, mega ciepła. Bardzo fajna, bardzo fajna, polecam. Jedyne co to nie wiem, co będę robić przez te wszystkie dni z moimi włosami, bo ja mam je kręcone, co znaczy, że się puszą. Pokażę Wam może, jak wygląda to mieszkanko, w którym jesteśmy. Bo mamy też basen, by the way, też w nim pływałam. I co jest śmieszne, że w tym basenie była zimniejsza woda niż w morzu. Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Weźcie pod uwagę, jak tu przyjeżdżacie, że nikt praktycznie tu nie rozumie angielskiego. Prędzej się dogadacie po polsku niż po angielsku. A w zasadzie jakby tu się rozmawia po migowemu. Dosłownie mówicie this one, tu, to, to, free, 3. I tak to wygląda.
Słuchajcie, jak sami słyszycie, w zasadzie nie wiem, czy słyszycie, bo tutaj jest dość głośno, ale jesteśmy na plaży. Tutaj jest morze i w ogóle. Ktoś idzie za mną, więc musimy iść. Dzisiaj tylko zjedliśmy w zasadzie śniadanie, jeszcze nic nie robiliśmy. Idziemy się opalać i kąpać, więc Boże święty, zaraz się wywalę. Później się odezwę.
On to chce zjeść! Taki mnie osrały. Pozdrawiam, a w zasadzie nie pozdrawiam.
Długo ogólnie się nie odzywałam, ale jestem tutaj już jakiś piąty dzień i wracam z plaży, więc no włosy mam trochę mokre, ale słuchajcie, woda tu jest po prostu super cieplutka, genialna, superowa i po prostu polecam wam. Wczoraj znaleźliśmy fajną knajpkę, przedwczoraj w sumie też, więc jakby już jestem w miarę zadowolona z jedzenia, bo pierwsza restauracja była kompletnym niewypałem i byłam tak średniawo nastawiona do tego, co tutaj można znaleźć i zjeść. Ogólnie raczej króluje tłuste jedzenie, czyli no wiecie, olej i jakieś takie smażone rzeczy, więc to mi też nie do końca zawsze odpowiada. Ale jednak wiecie, da się znaleźć też coś takiego ala zdrowszego i takie moje spostrzeżenie, tu jest dużo kotów bezdomnych i jest tutaj tak, no ciepło, fajnie, ale na przykład wygląda to jak taki typowy wakacyjny kierunek i ceny są podobne jak w Polsce, ale jednak jest tutaj tak, można powiedzieć, trochę biedniej, tak szczerze, i mi się tak wydaje, że wygląda tu, jakby było troszeczkę biedniej, ale na pewno jest jakby ładniej pod względem widoków takich naturalnych, więc fajnie to wygląda, a tam, tutaj już idziemy do mojego hotelu, a tutaj już z tyłu za mną jest morze, więc jest naprawdę dość fajnie i blisko. Więc tak, czytam książkę.
Pewnie ją kojarzycie, bo ona jest dość popular, ale ogólnie na pewno nie dla młodszych osób. Ja się nie spodziewałam ogólnie tego, co tu jest. Więc no myślę, że takie minimum 16 plus, nawet i bardziej, chociaż nie wiem, nie znam się, nie umiem tak oceniać. Ale no, ja idę się przebrać, przemyć i w ogóle. Słuchajcie, idziemy nad morze czytać książkę i tym razem idę sama. I jest czerwona flaga, więc nie można się kąpać. Reszta została na basenie. A my idziemy. Wczoraj byliśmy na obiedzie, nie? I ja stwierdziłam, dobra, zamówię sobie nuggetsy. Nuggetsy fajne, chrupiące kurczaki, będzie cool. I z puree ziemniaczanym one były. Tak, tylko słuchajcie, wiecie, co się okazało? Że podali mi jakiegoś kurczaka w sosie z jakimiś grzybami, pieczarkami, whatever. I jakby, nie wiem, może to by było spoko, ale ja po pierwszym naszym obiedzie miałam takie obrzydzenie do tego dania, że ja nie mogłam tego zjeść. I tutaj jest taki kurczak, który nie wiem, jak przyrządzają, ale on smakuje jak taki gluty i jakby leżał przynajmniej jakieś 5 dni w lodówce. Taki był zeschnięty i później podgrzany. I mi to po prostu nie smakuje, więc wyszło tak, że zjadłam makaron mojej mamy, więc I'm sorry, ale to przynajmniej było w miarę okej. I mieli dobre frytki. Niby było tam w menu napisane po polsku, w jedynym lokalu w sumie było po polsku, ale i tak było coś, co było dziwne, więc musicie uważać. Najlepsze są menu, gdzie są fotki, bo wtedy wiecie, co dostaniecie. A tak to jest serio ciężko. Więc no, już jestem nad morzem. Proszę bardzo.
Jak widzicie, już wracam, ta książka mi się rozwala trochę, ale już skończyłam, udało mi się. I idziemy szukać czegoś do jedzenia, bo jestem już głodna, serio, tak dość mocno. Bo jest taka pora obiadowa, czekajcie, nie wiem gdzie iść. Ogólnie ta książka się tak zakończyła, że potrzebuję części drugiej już natychmiast teraz. A nie mam jej ze sobą, więc nie wiem, co zrobię. Zobaczę, czy w internecie znajdę jeszcze drugą część, ale no nie wiem, zobaczymy, bo jak coś to mam drugą część w domu. Też ją kupiłam akurat właśnie w Biedronce, bo były dwie dostępne, więc od razu wzięłam dwie. Ale mówię, najpierw idziemy teraz coś zjeść. Słuchajcie, to jest cud. Mam pizzę, taki kawałek odgrzany w mikrofalówce, no ale nic lepszego teraz nie znajdę. I to jest cud pod tym względem, że znalazłam pizzę bez szynki, a tu wszystkie są z szynką. Ja ogólnie nie przepadam raczej, no nie lubię nawet takiej pizzy z szynką, więc ciężko tu coś znaleźć, ale ta jest po prostu z jakąś papryką i serkiem, więc ta jest dobra. Tutaj proszę bardzo jest wejście, a tu mamy nawet basen. Proszę bardzo, proszę bardzo. A tamtędy możemy zejść do kuchni na dole, pamiętam.
Do zobaczenia!